Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Gmina Ostrowiec przygotowuje kolejne tereny dla inwestorów przy ulicy Bałtowskiej. Zostały już wyburzone ostatnie budynki, trwa usuwanie starych fundamentów, niebawem zaś rozpocznie się uzbrajanie ich w niezbędną infrastrukturę.
Grunty w rejonie ulicy Bałtowskiej w sąsiedztwie Ostrowieckiej Huty mają być nowym industrialnym zapleczem miasta. Skupowane przez ostatnie lata pojedyncze działki teraz przygotowuje się pod budowę nowych hal przemysłowych, a przede wszystkim nowych miejsc pracy. Pierwsze mają szansę powstać jeszcze w tym roku.
Miasto podjęło decyzję i skupiliśmy te tereny, ponad dwadzieścia pięć hektarów. W tej chwili trzy działki mamy już sprzedane, na dwóch trwa inwestycja i to w bardzo dobrym tempie, sześć tysięcy metrów kwadratowych hali, hali produkcyjnej. Na kolejnej działce przygotowane są dokumentacje pod pozwolenie na budowę kolejnego zakładu, też o powierzchni około pięciu do sześciu tysięcy metrów kwadratowych. Przygotowaliśmy przetarg na kolejną działkę. Końcem października powinniśmy poznać szczęśliwego nabywcę. Dedykujemy te tereny pod działalność produkcyjną. Zaletą tych terenów jest sąsiedztwo i bliskość Huty Celsy. Tu nie ma otoczenia domów jednorodzinnych, nie ma konfliktów sąsiedzkich, stąd teren ten przeznaczony pod produkcję, pod działalność taką trudną, pod działalność związaną z uciążliwościami, bo sama huta też jest działalnością produkcyjną, więc wokół huty można takie działalności lokalizować i jestem przekonany, że w październiku ta kolejna działka znajdzie nabywcę i będzie tu też kolejny zakład produkcyjny. Chcemy się zdywersyfikować od huty, chcemy pokazać, że w Ostrowcu są też inne zakłady produkcyjne. To jest inwestycja polegająca na wybudowaniu sieci wodociągowej z rur sferoidalnych, z żeliwa sferoidalnego, z sieci kanalizacyjnej rury kamionkowe, czyli takie najlepsze materiały, najtrwalsze materiały. Przebudowa uzbrojenia, przebudowa kolizji, między innymi kolizji energetycznych, to wszystko milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mamy równolegle też prowadzone prace z rozbiórką takich pozostałości po wcześniejszych instalacjach przemysłowych na tym terenie. Chcemy ten teren porządkować. Za chwilę powinniśmy przystąpić do budowy sieci dróg wewnętrznych. Mamy to podzielone dlatego, żeby przygotować się i jak gdyby nie zatłoczyć na tym placu budowy wieloma firmami i żeby było taniej, to też dzielimy to na zasadzie takiej, że oddzielnie wykonawstwo sieci wodociągowych, kanalizacyjnych, oddzielnie przebudowy, a dopiero później drogi, chodniki, te drogi wewnętrzne.
Stąd ten plac będzie takim placem budowy jeszcze przez długi czas. Myślę, że ta, ten termin umowny trzydziestego października zostanie dochowany albo nawet przyspieszony, bo pogoda sprzyja, jak Państwo widzicie, prace trwają. Duży front robót, duży zakres sprzętu, który pracuje na tej budowie. I powiem, że serce rośnie, jak widzę równolegle tą halę, bo to są miejsca pracy, których brakuje w Ostrowcu. Miejsca pracy w produkcji, które są najistotniejsze i najważniejsze, bo za produkcją przyjdzie handel i przyjdzie usługa, a tej produkcji nigdy dosyć. I myślę, że to jest ważne, żeby w tym czasie wykorzystać tą koniunkturę dobrą i żeby się przygotować na, na czasy dekoniunktury, które też nadchodzą. Pierwsza hala będzie za chwilę uruchomiona produkcja. Do tej hali będą przyjeżdżać kooperanci, kontrahenci, którzy współpracują. To są firmy zewnętrzne. Stąd takie firmy też mają możliwość porównania. I zawsze najtrudniej ma ten pierwszy, bo on musi przejść tak zwaną drogę przez mękę, a w tej chwili ten pierwszy jest już na takim dobrym etapie końcowym, rzekłbym, bo budynki praktycznie stoją. Więc każdy następny inwestor będzie miał tylko i wyłącznie lżej i łatwiej. Ale też to jest też premia dla tych pierwszych, bo oni kupili taniej, a każdy następny kupuje już drożej.
Oczywiście miasto, sprzedając już teraz inwestorom kolejne działki uzbrojone w infrastrukturę, liczy na dobry zarobek.
Nie chcę dzisiaj mówić o wartościach bezwzględnych, bo to są naprawdę dobre cyfry, dobre liczby. I tutaj miasto wykonało taką bardzo dobrą pracę, ponieważ mogę powiedzieć, że sto procent przebitki na tych nieruchomościach, na tych pierwszych nawet więcej, więc pokazuje skalę. Ale nie zależy nam tutaj na osiągnięciu super ceny za ten grunt. Ważne, żeby ten przedsiębiorca zainwestował i kupił tą nieruchomość i wybudował zakład, bo większą wartością są pracownicy zatrudnieni w tych firmach. Większą wartością są ci, którzy przyjadą do Ostrowca mieszkać i pracować, a z nimi przyjadą ich rodziny, ich najbliżsi. I to jest wartość. Mamy przypadki w Ostrowcu firm, które ściągają do naszego miasta pracowników ze Śląska, z Białegostoku i z innych okolic. I to jest wartość dodana, żebyśmy mogli przyciągać następnych mieszkańców. Stąd też oferta budownictwa i indywidualnego, bo miasto jest też takim dużym deweloperem, operatorem sprzedaży nieruchomości pod budownictwo jednorodzinne.
Co istotne, fundusze na uzbrojenie nowych terenów przemysłowych gmina stara się pozyskiwać ze źródeł pozabudżetowych.
Zawsze jest lżej, kiedy do złotówki miejskiej dołożymy złotówkę unijną bądź złotówkę z innych źródeł. Aplikujemy ośrodki i rządowe, i ośrodki unijne. Mamy dobrze przygotowane dokumenty. Tutaj podziękowania dla naczelnika Krzysztofa Kowalskiego, dla całego zespołu Wydziału Infrastruktury Komunalnej i pracowników urzędu, ponieważ te dokumenty bronią się same. Mamy naprawdę świetne dokumenty i, i na podstawie tych dokumentów mamy to dofinansowanie, stąd możemy powiedzieć, że warto sięgać po takie środki.
Przystosowanie tych terenów do potrzeb przyszłych nabywców wymaga często bardzo skomplikowanych, a nawet specjalistycznych prac.
To jest teren produkcyjny, taki teren kiedyś pohutniczy, kiedyś teren, który też tutaj był wykorzystywany pod działalność produkcyjną. I niestety muszę przyznać, że tak jak we wcześniejszych latach nie przywiązywano wagi do spraw formalno-prawnych, do dokumentacji, tak pojawiają się takie rzeczy, że wykonawca ciężkim sprzętem wjeżdża w teren, na mapach nie ma uzbrojenia, a fizycznie okazuje się, że gdzieś tam jakiś kabel zakopany, bo tak komuś łatwiej było, wygodniej. No i to są takie przykre niespodzianki, z którymi sobie musimy poradzić.
Po dawnych y, obiektach y, po prostu inżynieryjnych y, wybudowa- wybudowanych z, litej, y, z litego cementu, także jest y, generalnie ciężko było rozkuwać. Nieraz y, kopiemy w głąb aż pięć sześć metrów. Żeby wyjąć fundamenty, wykopać, y, to musimy wykopać na głębokość sześciu metrów.
W trakcie realizacji uzbrojenia, którego jesteśmy wykonawcą, natrafiliśmy na bardzo twarde pokłady skały, których rozkruszanie mogło być realizowane tylko przy użyciu ciężkich maszyn budowlanych, młotów hydraulicznych. Na domiar złego, no niestety w terenie pojawia się uzbrojenie, które nie było widoczne na mapach, bo są to tereny poinwestycyjne, pohutnicze, no, które bardzo utrudniają. Mamy w tej chwili do przełożenia kabel średniego napięcia, który jest dokładnie na trasie kanalizacji sanitarnej. Pozostało nam sto trzydzieści metrów tej kanalizacji. Mamy nadzieję, że uda się nam to zrobić w zakładanym terminie do końca października, że będziemy mieli już kompletne uzbrojenie i podamy wodę na wszystkie obiekty.
Pierwsze efekty, czyli otwarcie nowej siedziby jednej z ostrowieckich firm, jaka wznoszona jest właśnie w tym miejscu, mają być widoczne już w listopadzie.
Ogromnym zainteresowaniem cieszą się w tym roku plenerowe koncerty organizowane przez Miejskie Centrum Kultury. Po udanym Wielkim Ogniu przyszedł czas na koncert z okazji pożegnania wakacji. Tradycyjnie odbywał się on na Stadionie Miejskim przy ulicy Świętokrzyskiej.
Nie tylko muzyczne występy przyciągnęły ostrowczan w ten ostatni wakacyjny weekend na Stadion K S Z O. Były liczne stoiska z przysmakami i zabawy dla dzieci. Cały stadion tętnił życiem, a najczęstszym motywem wspomnień było oczywiście upływające lato i atrakcje, jakie przynosiły wakacje, nawet te spędzane w mieście.
Bo chodziliśmy na basen, właśnie tu na, do, na, na Rawszczyznę, teraz gdzie? Do Gut, na Gutwin, no na działce.
Nad jezioro Tarnobrzeskie wyjeżdżałaś?
Tak.
Na basen wyjeżdżałaś, Rawszczyzna, pływałaś?
No, było super.
Oczywiście najbardziej aktywnie wakacje żegnały dzieci, które starały skorzystać się z każdej przygotowanej zabawy. Dorośli za to oczekiwali na atrakcje muzyczne, jakie przygotowali zaproszeni do Ostrowca artyści.
To jest, to jest żyroskop tak zwany na urządzeniu właśnie, czyli Dzieciaki, jest ich mnóstwo, non-stop kolejka, zadowolone, odważne.
I bardzo miło. Spędzamy czas z dziećmi, mają dużo atrakcji, zabaw. Fajnie.
No bardzo dobrze, bardzo ładny ten zespół, ten y, romski.
Nam bardzo odpowiada, że właśnie w Ostrowcu są organizowane takie imprezy właśnie kulturalne dla ludzi. Nie siedzenie w domu, tylko wychodzenie do tu, na świeże powietrze, do, słuchać muzyki. To jest coś wspaniałego. Jesteśmy bardzo zadowolone.
Nie byłoby jednak ostrowieckiego pożegnania wakacji bez jednego stałego elementu, a więc słodkiego poczęstunku dla zebranych na stadionie K S Z O
Bardzo się cieszę, że Państwo przybyli na tą uroczystą imprezę, tym bardziej, że ona jest co roku i pewnie już weszła w taki kalendarz i Państwo widzę, że chętnie tu przybywają. Jest to niezwykle miłe. W każdym razie myślę, że Państwo dzisiaj usłyszeli wiele ciekawych utworów, posłuchali muzyki, a teraz, żeby było troszeczkę słodziej, to torty od prezydenta. I zapraszam Państwa tutaj z tych mm, wszystkich rzędów, zapraszamy tu bliżej, bliżej nas, bo będziemy za chwileczkę częstować tortem i życzę Państwu słodkiego tortu i oczywiście dalej muzyki, bo dalej się będziemy bawić, za chwilę będą następni wykonawcy.
oraz życzeń od władz miasta, a w tym roku po raz pierwszy także powiatu.
Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i życzę Państwu na koniec wakacji samych pięknych, przyjemnych chwil. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, że Państwo tak licznie odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Nie ma to jak ostrowiecka publiczność. Brawa dla Państwa. Mam nadzieję, że także smakowały Państwu torty, które są tradycyjnie od wielu lat. Smaczne były? Czyli czekamy na następne torty do następnego roku, ale już dzisiaj chciałem Państwa też zaprosić na cykl imprez na Ostrowieckim Browarze od trzynastego do czternastego, piętnastego września. Serdecznie zapraszamy. Życzę Państwu miłej, udanej zabawy i wspaniałego koncertu.
Ostrowiecką publiczność w tym roku bawili Rendezvous, Romano G, Koliber, Alberto Amati, a gwiazdami wieczoru był Norbi oraz Stachurski. Ostatnia wakacyjna zabawa na stadionie przy Świętokrzyskiej trwała do późnych godzin wieczornych.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki, Osiedlowy Dom Społeczny Malwa oraz Stowarzyszenie Aktywności Kulturalnej Karuzela zapraszają na festyn rodzinny siódmego września, czyli w sobotę o godzinie piętnastej na boisko sportowe na osiedlu Rosochy przy ulicy Słonecznej. Organizatorzy przygotowali wiele niespodzianek, między innymi występy solistów i zespołów muzycznych, dmuchańce, zajęcia plastyczne z niespodzianką, Pokaz tańca i zajęcia ze Szkołą Tańca Progres, konkursy z nagrodami, wielką ekologiczną loterię oraz coś dla ducha i ciała. Wystąpią także perły Ryszarda Góry oraz zespół Szarotka i uczniowie szkół muzycznych. Gościem specjalnym będzie Świętokrzyski Zbój Madej. W trakcie festynu odbędą się liczne loterie, a przed finałem wśród osób, które zdecydują się w tym dniu oddać do pojemnika wystawionego przez firmę Remondis niepotrzebny sprzęt A G D lub R T V, zostanie rozlosowana specjalna, atrakcyjna nagroda. Z raportów prowadzonych przez firmę Remondis, która zajmuje się odbiorem odpadów na terenie Ostrowca, wynika, że segregacja odpadów przebiega nieprawidłowo, a nawet w niektórych rejonach jej po prostu brakuje. Odpady, które powinny trafiać do pojemników konkretnej frakcji, trafiają do przeznaczonych na odpady komunalne. Może to doprowadzić w niedalekiej przyszłości do wzrostu opłat za wywóz śmieci.
Niestety w tej statystyce Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki nie odbiega od ogólnego trendu. Przy punktach gromadzenia odpadów mieszkańcy osiedli Stawki, Rosochy i Patronackiego mogą spotkać osoby w charakterystycznych odblaskowych kamizelkach. Są to tak zwani presegregatorzy edukatorzy. Wysortowują odpady przeznaczone do recyklingu z pojemników na odpady zmieszane oraz błędne wrzuty w pojemnikach przeznaczonych do segregacji. Są dostępni dla mieszkańców w celu działań edukacyjnych. Dokumentują efekty swojej pracy poprzez raporty i zdjęcia. Program Presegregator to wyjście naprzeciw zarządcom budownictwa wielorodzinnego i ich mieszkańcom. W znacznym stopniu może to pomóc, ale nie zastąpi świadomej gospodarki odpadami przez przeciętnego mieszkańca. Osiągnięcie poziomu pięćdziesięciu procent surowców wtórnych z całej masy odpadów to wyzwanie. Dlatego Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zdecydowała się przystąpić do programu realizowanego przez firmę Remondis. Na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki znajduje się blisko sześćdziesiąt punktów odbioru śmieci. Na terenie spółdzielni działa trzech presegregatorów. Formalnie są pracownikami spółki odbierającej odpady, ale za ich pracę płaci spółdzielnia. Do ich zadań należy wysortowanie odpadów selektywnej zbiórki, takich jak szkło, papier, tworzywa z pojemników na odpady zmieszane i błędnych wrzutów z pojemników na odpady selektywnej zbiórki, zbieranie luźno porozrzucanych odpadów wokół pojemników, odstawianie pojemników na miejsce i ustawianie równo tak, aby do wszystkich był dostęp. Osoby te są w pewnym sensie pomostem pomiędzy spółdzielnią a firmą Remondis, bowiem na bieżąco sygnalizują o brakujących bądź uszkodzonych naklejkach na pojemnikach, zgłaszają przepełnienia, uszkodzenia czy brak pojemników.
Mimo ulotek, oznaczeń, informacjach w mediach, mieszkańcy nadal mają wątpliwości, gdzie mają trafiać odpady. I nie ma się czemu dziwić, bowiem producenci opakowań prześcigają się w ich uatrakcyjnieniu, które stanowią mieszankę wielu materiałów. Presegregator w przypadku wątpliwości dokona weryfikacji na bieżąco. Spółdzielnia boryka się z podrzucaniem odpadów, szczególnie w miejscach sąsiadujących ze sklepami i lokalami gastronomicznymi, co również na bieżąco zgłaszają osoby do tego zatrudnione. Już w najbliższą sobotę mieszkańcy będą mogli w sposób przemyślany pozbyć się elektrośmieci. Podczas festynu na osiedlu Rosochy będzie ustawiony pojemnik firmy Remondis, do którego będzie można oddać zużyte radia, telewizory czy inny sprzęt A G D. Osoby, które tego dokonają, będą mogły wziąć udział w loterii z cennymi nagrodami. Jest to również okazja do pozbycia się zbędnych urządzeń, które zalegają w piwnicach i na korytarzach. Zachęcamy do ich oddawania w najbliższą sobotę od godziny piętnastej. Pojemnik będzie stał przy świetlicy osiedlowej od ulicy Słonecznej.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.